Cześć moje drogie i moi drodzy, witam Was w kolejnej mikro, właściwie długiej recenzji. Tym razem będzie to książka Drozdy pani Kariny Łagowskiej. Zrobiłem też oczywiście mikro recenzję na YouTube czy na TikToku, ale tutaj będzie pełna recenzja, na którą Was serdecznie zapraszam. Nim standardowo przejdę do struktury mojej recenzji i nim będę Wam opowiadał o książce, mam tu też trochę cytatów, no to myślę, że zacząć należy od tego, że jeszcze trwa moja akcja świąteczna, mm, która to kończy się w środę wieczorem i na, dalej możecie wygrać czy to sto dziesięć książek, sto z nich możecie wygrać poprzez napisanie opowiadania świątecznego na jedną stronę. Naprawdę tam nie biorą udziału sami pisarze, więc można swobodnie brać udział i próbować. Albo dziesięć książek można wygrać po prostu będąc oznaczanym na postach na YouTubie i na Instagramie. Jedna osoba może dać wam dwa punkty, więc warto zmobilizować paru znajomych i wtedy na pewno się wygra. No i oprócz tego wreszcie mamy pięć akcji charytatywnych. Będą one odkrywane, że tak powiem, krok po kroku. No i myślę, że przejdźmy już do recenzji. W pierwszej części recenzji opowiem wam bez spoilerów o tejże książce, o tym, jaki ona ma vibe, jak została wydana i tak dalej, i tak dalej. W drugiej części mam dla was chyba trzy albo cztery cytaciki. Żeby was nie zanudzić, zawsze te cytaty ograniczam do maks dziesięciu, no bo jeżeli nagle tu opowiadam, jak kiedyś opowiadałem, że było dwadzieścia cytatów, no to recenzja miała dziwną dynamikę. I wreszcie ostatnią częścią będzie moja ocena od pięć do dziesięć na dziesięć, bo jeśli są słabsze książki, to przerywam czytanie i piszę jakąś krótką recenzję, krótką recenzję. Mówię o tym, że, że właśnie przestałem to czytać. Tu mam jeszcze swój kubeczek z moim logiem skrajnie skończony, więc myślę, że już możemy zaczynać. Książka Drozdy jest książką dziejącą się chyba pod koniec lat dziewięćdziesiątych. Nie, co? Dwa tysiące, a nie, dwa tysiące dwudziesty drugi to jest prolog, czyli nasza już bo, bohaterka dorosła opowiada, a akcja dzieje się w dziewięćdziesiątym szóstym, tak jak zapamiętałem. Czyli mamy właśnie klimaty przedkomórkowe, klimaty znane wszystkim osobom urodzonych w latach dziewięćdziesiątych, bo de facto niewiele się zmieniło między powiedzmy rokiem dziewięćdziesiątym szóstym, siódmym a dwa tysiące drugim, trzecim, czwartym. Dopiero potem weszły te sociale i tak dalej i korporacje do internetu.
E, mamy tutaj różne P O V najróżniejszych autorów. Jak zawsze w wydawnictwie Mroczne książka jest wydana bardzo starannie i ładnie. Mamy też oczywiście bardzo fajny, o, bardzo fajny, fajną, fajny rysunek, no i profesjonalny, profesjonalne zdjęcie autorki. Zawsze jest moim zdaniem fajne, jeżeli wydawnictwa mm, wrzucają zdjęcia autorki, no bo potem jakby, albo autora, bo potem to jakby wpada do mózgu i zapamiętujesz, a z samego nazwiska często możesz nie zapamiętać, jeżeli to nie są jacyś topowi. Wydawnictwo Mroczne też zmieniło swój, y, os-, os-, ostatnią stronę. Mamy tam już teraz, y, opowieść o pozostałych tytułach również, bo zaczyna się ich pojawiać coraz więcej. Liczę, że w przyszłym roku znowu coś wydadzą ciekawego i tak dalej, i tak dalej. O, no i mamy tutaj historię po prostu, historię grupki dzieci w wieku chyba gimnazjalnym, tak mi się wydaje. Chyba to nie jest pierwsza licealna, to jest jeszcze gimnazjalna. Klimaty, która no właśnie przeżywa z jednej strony takie zwyczajne, młodzieńcze pasje, miłości i tak dalej, i tak dalej, no a z drugiej strony mamy jakiś realizm magiczny, mamy jakieś magiczne istoty. Nie wiemy, na ile to się dzieje w wyobraźni tych dzieci, a na ile jest to faktycznie jakieś zło, jakieś po prostu wydarzenia nadnaturalne dziejące się de facto, jak u Stephena Kinga. Więc jest to, myślę, bardzo interesujący zabieg, za który naprawdę czapki z głów dla... Nie wiem, czy straciłem chyba trochę fokus, no ale nic. Czapki z głów dla pani za wymyślenie tego wszystkiego. Mi się najbardziej podobały właśnie różne P O V. Mm. Co my tu mamy? Jesteś, urwa, trupem Drozd, woła za mną Puszka. Pozostali dalej milczą, a ja się uśmiecham z pewnym trudem, bo na ustach dźwigam zrabowany chłopcu pocałunek, ciężki jak worek złota. Worek, powiedziałam? Ja mam na ustach cały cholerny dyliżans pełen świetlistych, smutnookich, zielonych robali. Pół godziny później wygrzewam się w blasku chwały, zlizując pistacjową, mroźną słodycz z wafelka. Agata dziobie swój lód plastikową łyżeczką, bo boi się, że jak spróbuje po ludzku, to lodowy rożek zderzy się z nosem jak góra lodowa z Titanikiem. Krzyś pochłonął dwie kulki w mniej niż pół minuty. Więc mamy taki vibe, taka ekipa. Tutaj moim zdaniem najlepsza, najlepszy fragment książki. Bardzo mi się to podobało, że jest na przykład właśnie zdaniem Agaty i Krzysia było tak. Na początku było zdaniem moim było tak. Zdaniem Łucji i Robala było tak. Więc naprawdę fajnie zastosowane P O V, czapki z głów. Co dalej? Hmm.
Park Ujazdowski, jeśli nigdy w nim nie byliście, nie jest przesadnie duży, więc dość szybko wypadamy na ulicę, gdzie nagle objawia nam się tłum spieszących dokądś ludzi. Mistrza nigdzie nie widać. Już tracę nadzieję, a nagle zauważam, jak długimi krokami zmierza w stronę Alei Armii Ludowej. Rzucam się za powiewającym czerwonym szalikiem, jak bezpański kot za pętem kiełbasy w kreskówce. Szanuję właśnie, że książka jest mocno osadzona w Warszawie. Jeśli tak jak ja jesteście warszawiakami, no to będziecie ogarniać, co tam się dzieje i gdzie. Naprawdę fajnie zostało to rozegrane. No i ostatni ten, no to jest część druga, ostatni cytat. Gdybym już nie żyła, gdy drozdy powrócą, niech temu z czerwonym krawatem okruch w imieniu mym rzucą. Emily Dickinson. Fajnie to zostało rozegrane, fajny nagle ciężar gatunkowy się zrobił troszkę w tej części drugiej inny. No i myślę, że pora przejść do mojej oceny całej książki. O, oczywiście nie jest ona sponsorowana przez wydawnictwo Czarne, znaczy Mroczne, przepraszam, z Czarnym współpracuję, ale przez wydawnictwo Mroczne to nie jest współpraca, chociaż podejrzewam, że, o, że jakby w toku przyszłego roku mogę z nimi nawiązać stałą współpracę, jeśli oczywiście pokażą się kolejne książki w ramach tego wydawnictwa. No i z mojej strony leci solidne dziewięć na dziesięć. Dlaczego taka ocena? Dlaczego nie dziesięć na dziesięć? No z jednej prostej przyczyny. Prawdę mówiąc, jest to właśnie powieść młodzieżowa, ewentualnie young adult. Nie wiem, jak to się teraz mądrze klasyfikuje. No i myślę, że to mi przeszkadzało, no bo ja jakoś nie jestem taki super into te wszystkie właśnie młodzieżówki i, i, i właśnie powieść o nastolatkach. Nie wiem, raczej obejrzę te Stranger Things teraz, co wychodzą, ale, ale też już chyba straciłem do nich jakoś serce. Na początku może to było świeże, ale potem każdy sezon no to był standardowy Netflix budujący jakieś takie uniwersum. No tutaj raczej nie ma chyba takiego vibe'u, że autorka będzie cały czas ciągnąć to samo uniwersum, jak się robi z jakimiś tam kryminałami czy fantasy. Ale, no ale po prostu no jest to książka młodzieżowa i myślę, że te osoby będą się przy tym świetnie bawiły. Ja się bawiłem też dość dobrze. Podobały mi się rozwiązania fabularne, które autorka zastosowała i jak do tego wszystkiego podeszła.
No niemniej jednak, yy, no po prostu musicie w sercu się zapytać, jeżeli sięgniecie po tą książkę, czy ja właśnie chcę dostać powieść o nastolatkach, powieść w klimacie Stranger Things i ewentualnie Stephena Kinga, bo jeśli tak, to będziecie się bawić świetnie, a jeśli oczekujecie czegoś po prostu ze stajni Mroczne, czyli tak jak były poprzednie książki, które były super ciężkie, no to wtedy możecie się zawieść. Ja się nie zawiodłem, ale też nie zostałem zachwycony jakoś mega, więc dziewięć na dziesięć, dobra książka, polecam. I to już wszystko. Dzięki. Cześć! I to już wszystko, moje drogie i moi drodzy. Jeśli poczekacie chwilę, dowiecie się, o co chodzi z mojej współpracy z Marfi Studiem Marka Malmana. Opowiem też o mojej akcji świątecznej. No i myślę, że to już wszystko. Nie ma co dłużej przedłużać. Dzięki. Cześć! Cześć moje drogie i moi drodzy. Witam Was w filmie świątecznym, w którym to opowiem króciutko o naszej świątecznej akcji. Będę ten film dolepiał do pozostałych moich filmów, więc muszę się naprawdę streszczać. Mamy dwie nogi akcji, jak możecie zobaczyć tutaj. Jest tutaj pierwsza noga, lewa noga zielona, oddajmy cesarzowi i pomóżmy komuś na święta. Czyli lewa noga to pomóżmy komuś na święta i prawa noga oddajmy cesarzowi. Teraz włączę przechwytywanie ekranu, które mnie zasłoni. Mamy, akcja trwa od pierwszego grudnia do siedemnastego grudnia. Już na ten moment możecie brać udział zarówno w rankingu zaproszeń na akcję, jak i w propozycjach akcji charytatywnych, jak i pis- możecie już pisać opowiadania, które wylądują w naszej, że tak powiem, na naszym Discordzie i my będziemy z nich wybierać z dwustu opowiadań, wybierzemy pięćdziesiąt, które wy-, wygra rzeczy, które są w puli nagród do wygrania. Tutaj możecie zerknąć. Oprócz tego, poprzez wchodzenie na te linki możecie zbierać, mm, możecie zbierać punkty, jeżeli inni ludzie będą was oznaczali w tych postach, bo to będzie znaczyło, że chcą, żebyście wygrali. I tutaj pięć osób może wygrać gwarantowane pięć pakietów książek, niezależnie od wygrywania tych pakietów w prawej nodze akcji. Prawa noga akcji tu jest opisana w obrazkach. Chodzi o napisanie opowiadania nie za pomocą A I, cztery tysiące znaków ze spacjami. Więc króciutkie opowiadanie. Taka miniaturka. Oprócz tego są akcje charytatywne. Możecie na Instagramie I na YouTubie w dniach piętnastym siedemnastym, ale możecie zacząć już to robić dzisiaj. Możecie wrzucać akcje na zrzutka kropka p l lub pomagam kropka p l, które waszym zdaniem są warte tego, byśmy je wsparli. I im więcej tam lajków zdobędziecie pod swoimi, tymi swoimi komentarzami, tym lepiej dla was i lepiej dla tej akcji. No i oprócz tego mamy cały regulamin konkursu do przeczytania. Mamy tutaj też infografikę taką ładniejszą i jeden film do obejrzenia. Oprócz tego mamy jeszcze najnowszy film ze szczegółami akcji. Możecie również do niego zajrzeć, jest trochę dłuższy, to jest takie poniżej trzech minut. Jeszcze będzie rolka na TikTok i Instagram. Zapraszam serdecznie. I to myślę, że już wszystko. Dzięki. Cześć. Cześć. Witam Cię w najgłębszych odmętach mojej recenzji. To jest, jesteśmy już po tym, jak opowiedziałem Ci o książce, następnie podrzuciłem parę cytatów, a na zakończenie dałem swoją opinię i swoją ocenę. A także jesteśmy już po tym, jak zachęciłem Cię do komentowania, czyli jest już po ciemnym, mm, ciemnym ekraniku. Czemu zabrałem Cię aż tutaj? Jesteś pewnie jedną z dziesięciu procent ludzi, które oglądają recenzję do końca. Mianowicie mamy, o sorry, z tej strony nowego sponsora danego odcinka albo danych odcinków. Jest to studio Marfish, z którym podjąłem współpracę i w którym będą się ukazywały moje mm, recenzje, a właściwie takie trochę embedy tych recenzji. No i to w sumie tyle. Więcej powie Marek, który się pojawi jeszcze po mnie na zakończenie. A ja dziękuję Ci, że obejrzałeś tą recenzję. Obiecuję, że po kilku, kilku odcinkach postaram się już zdjąć te dodatkowe niecałe cztery minuty, które będą wydłużały niepotrzebnie odcinek. Dzięki, cześć.
Dzień dobry, moi drodzy, przychodzę do Was dzisiaj z wesołą, bardzo wesołą wiadomością. Wiadomością dotyczącą księgarenki Marfish. Tej mojej księgarenki, za pomocą której sprzedaję swoją trylogię fantasy Król Myśli oraz thriller Cień Przeszłości. Otóż, moi drodzy, Księgarenka Marfisz. Mikrozespół do wielkich zadań zostanie już niebawem, w ciągu kilku najbliższych dni, powiększony o kolejną osobę. Dołączy do nas znany z internetu pod pseudonimem Skrajnie Skończony pan Dawid Gawałkiewicz, recenzent książek, przeróżnych książek. Pan Dawid Gawałkiewicz napisał kilkaset, jeśli nie kilka tysięcy recenzji książek. Taka, takie wzmocnienie naszego zespołu z pewnością sprawi, że poziom księgarenki podniesie się bardzo wysoko i będziecie Państwo chcieli coraz częściej korzystać z tych materiałów, które tam w tej księgarence są publikowane. Już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza, jego nowo przeczytanych książek. Ja także tutaj sugerując się tymi recenzjami pana Dawida, dołączam do tego moje recenzje, ale to nie wszystko. Otóż zapraszam Was, zapraszam tych, którzy mnie oglądają tutaj na kanale YouTube, którzy śledzą moje poczynania, zarówno jako pisarza, jak też youtubera, czy też e, człowieka, który publikuje swoje treści na różnych portalach społecznościowych. Zachęcam Was do wsparcia naszego zespołu, do dołączenia naszego zespołu. Macie pomysł na jakieś teksty, na opowiadania, wiersze, recenzje? Ja bardzo chętnie to wszystko opublikuję na, księg- na stronach Księgarenki Marfisz. Zapraszam gorąco. Już niebawem, już niebawem recenzję pana Dawida Gawałkiewicza, jak również moje skromne, te z serii filmów, które prezentowałem, prezentuję nadal na swoim kanale, kanale W Świecie Króla Myśli, z serii filmów książki, które czytam. Zapraszam gorąco na strony Księgarenki Marfisz. Tutaj będzie się coraz więcej działo. Taki jest plan, a ja lubię swoje cele osiągać.